Czy starożytni kosmici nawiedzali Ziemię i stąd się wzięły różne wierzenia i religie? No jest taka teoria, oczywiście jest przez wielu krytykowana, przez inną również liczną część traktowana całkowicie poważnie. Krytycy twierdzą, że jest niemożliwe, żeby wziąć jakąś cywilizację pozaziemską za bóstwa, że jednak to są istoty z krwi i kości. Tymczasem jednak mamy w dzisiejszych czasach na naszej planecie przykład, gdzie wcale nie jakoś kosmicznie zaawansowana cywilizacja jest w stanie uchodzić za posłańców bogów. Mowa tutaj o kulcie cargo na wyspach na Oceanie Spokojnym, gdzie miejscowa ludność, no zacofana, nie uwłaczając im w żaden sposób, ale jednak będąca cywilizacją za, za, zacofaną, wzięła amerykańskich żołnierzy i to w czasie drugiej wojny światowej za posłańców bogów, zaś samoloty to cudowne rzeczy, które przybyły z niebios. Czy jest możliwe, że to, jak rozwinął się kult cargo, jest zobrazowaniem tego, jak nasi prahistoryczni przodkowie zareagowali na kontakt z pozaziemską cywilizacją? Nazywam się Dominik Cwikła i zapraszam na nowy odcinek kan- kanału Na tropie obcych. Gdy po wojnie różni antropolodzy, badacze kultur zaczęli właśnie sprawdzać tę ludność i ich wierzenia, ich kulturę, no to, to odkryli, że biały człowiek, a szczególnie ci amerykańscy żołnierze, którzy tam stacjonowali w czasie drugiej wojny światowej, oni nie są uważani za ludzi, oni są posłańcami bogów, yy, którzy przybyli z nieba. I tutaj właśnie jest taka sytuacja, że tak naprawdę mamy przykład, gdy odpowiednio zaawansowana technologicznie cywilizacja, podkreślam, nie jakoś kosmicznie, bo mówimy o okresie drugiej wojny światowej, taka cywilizacja, gdy zetknie się z odpowiednio zacofaną cywilizacją, która no, żyje sobie na wysepce w sposób prosty, może zostać wzięta za jakichś posłańców bogów, ich maszyny za jakąś boskie cuda, za magię. Ich technologia również może być wzięta za boską interwencję. Ciężko tutaj z tym polemizować, ponieważ tak po prostu tutaj jest. Najwięcej wiemy o ludzie Vanuatu na wyspie Tanna. Oni wierzą i czczą do dnia dzisiejszego takich posłańców bóstw, którzy, którzy na, na przykład jednego nazywają Tom Navy, czyli w luźnym tłumaczeniu Tomasz Marynarka Wojenna. Innym czczonym przez nich posłańcem boskim jest John Frum. Frum to było określenie na takiego pracownika marynarki od no, niewymagającego specjalistycznego przeszkolenia czy wiedzy, który zajmował się pracami fizycznymi na okręcie, czy też koło okrętu. No i John Frum to jest jeden z, z bożych posłańców według tego ludu Vanuatu. Jeśli chodzi o ten kult właśnie na tej wyspie, to najdokładniej opisał go Sir David Frederick Attenborough. Żołnierze amerykańscy mieli tworzyć na tej wyspie bazy, pasy startowe, takie małe lotniska, nie na wielką ilość samolotów, no bo były działania wojenne na Pacyfiku. Dla Amerykanów tak naprawdę to, co było na Pacyfiku, to to jest kwintesencja drugiej wojny światowej, tak? Dla nas to jest akurat coś odległego, ale tam no, walki były ciężkie, dużo amerykańskich żołnierzy ginęło, nie tylko zresztą amerykańskich. No i tam bardzo poważnie do sprawy podchodzono. No i była też taka, taka kwestia, tak, że tworzyli te bazy.
Miejscowa ludność ich dostrzegła, zobaczyli, co robią, że coś, przylatuje coś z nieba. Ludzie na dole jakoś machają tymi chorągiewkami, że można lądować, tak? Oni to wszystko obserwowali. Nawiązany też został kontakt, ponieważ no, Amerykanie bali się, że gdzieś może na tej wyspie jednak zaczaili się Japończycy, no to potrzebowali przewodnika i dobrych relacji z wodzem yy, tego plemienia. W związku z tym dawano różne prezenty. No i to był kolejny, kolejna rzecz po prostu niesamowita dla, dla tych mieszkańców, tak? No bo styknęli się z takimi rzeczami jak wieprzowina w puszce. Co to jest puszka? Oni nie mieli pojęcia, co to jest puszka i że otwiera się to i to się je, i to jest dobre i pożywne. Inna rzecz, którą zobaczyli, leki, medycyna, że można coś podać człowiekowi choremu, umierającemu, cierpiącemu i mu to przechodzi. To było po prostu niewyobrażalne dla tych ludzi. Maszyny, które wznoszą się do nieba albo które opadają, tak? I jest to połączone z tym właśnie sygnałami różnymi z ziemi, że można lądować, startować albo że, że coś. No nie znam się na lotnictwie, więc tutaj szczegółowo nie przedstawię, no ale myślę, że każdy z Państwa wie, o co chodzi. Inna rzecz, telefony czy radio, tak? Coś przykładają sobie do uszu, do twarzy, mówią, tak? I po jakimś czasie przylatuje samolot i, te, i też tam są różne te puszki, które widzieli, albo paczki z lekami. To było coś dla nich niesamowitego. Kult cargo, a tak właściwie to kulty cargo, gdyż jest ich bardzo wiele. To jest religia, czy też religie, które występują na wyspach Oceanu Spokojnego, w szczególności w regionie, który się nazywa Melanezja. No i to jest religia synkretyczna, ona łączy w sobie wiele różnych wierzeń. Tam później te, także też motywy chrześcijańskie zostały włączone do, do tych religii, ale opiera się także na prawdziwych wydarzeniach. No i najwięcej wiemy o tym, jak to się rozwinęło w okresie powojennym. No i mamy sytuację, że wojna się skończyła, Amerykanie jakby nigdy nic, no spakowali się i wylecieli. No i tyle widziano ten lud. Potem no właśnie przybyli antropolodzy, różni badacze. No i co się okazało? Na miejscu znaleziono na przykład krzyż. I to taki dosyć świeży krzyż, symbol chrześcijański. Ale potem się okazało, że w sumie miejscowi to nie wiedzą, dlaczego, co on dokładnie symbolizuje, ale wiedzą, że, że ci posłańcy bogów właśnie tak robili. A jak robili tak posłańcy bogów, to przylatywała maszyna wielka z nieba, jakieś boże posłan- boskie posłannictwo, które zostawiało dobre rzeczy, tak? Jedzenie albo jakieś leki. Próbowano w ogóle naśladować Amerykanów i to bezwiednie. Tutaj tak sobie wypi- wypisałem. Miniaturowe oraz normalnych rozmiarów pasy startowe tworzyli miejscowi. Oświetlali ogniskami z patyków, robili sobie takie imitacje telefonów. Robiono też realnych rozmiarów słomiano-drewniane konstrukcje samolotów, które później podpalano, bo miejscowi uwierzyli, że w ten sposób bogowie ich dostrzegą i przyleci maszyna i zostawi im jedzenie i leki. To jest, no, brzmi śmiesznie, ale ci ludzie tak wierzyli i część wierzy w dniu dzisiejszym również, w momencie, gdy nagrywamy ten program, szanowni państwo. Robiono również ozdoby z symboli, których oni nie rozumieli. Chodzi o amerykańską flagę albo właśnie napisy U S A albo Navy, które no po prostu są oznaczeniami tak wojskowymi i państwowymi. Tymczasem ci miejscowi robią takie ozdoby, bo wierzą, że też w ten sposób zwrócą na siebie uwagę bogów, którzy no, kiedyś mają w to, wierzą w to i mają nadzieję, że powrócą, żeby właśnie zostawić im różne dobra, których na co dzień nie mają. Jeszcze inny przykład, stworzyli z patyków te imitacje flag, chorągiewek i machają na tych pasach startowych, bo wierzą, że w ten sposób przyleci samolot, który zostawi im jakieś rzeczy i powrócą ci, których tam kiedyś poznali, ci żołnierze, którzy stacjonowali na tych wyspach. Jak wspomniałem, mamy tu sytuację, gdy po prostu cywilizacja zaawansowana technologicznie, w sposób, który jest nam doskonale znany, tak, samoloty, broń, leki, żywność w puszkach, została wzięta przez cywilizację zacofaną jako boscy posłannicy, a to, co ze sobą przywieźli, to to nie były maszyny, to nie była technologia, tak? Puszka z jedzeniem to to jest dar bogów. Oni nie rozumieją, że istnieje coś takiego w ogóle jak jakiś inny ląd jeszcze za oceanem wielki, na którym jest fabryka, która masowo te jedzenie, to mięso upycha do tych puszek. Nie, dla nich to jest boski dar i oni nie potrafili wówczas w żaden sposób sobie wyobrazić, żeby to no, funkcjonowało po prostu na zasadzie produkcji. Nie, to była boska interwencja. No i w związku z tym nasuwa się pytanie, czy jest możliwe, tak, że w przeszłości już to miało miejsce, że przybyła kiedyś jakaś zaawansowana cywilizacja pozaziemska, spotkała się z naszymi prahistorycznymi przodkami, a ci wzięli ich za bogów. No jak najbardziej jest to możliwe. Tutaj warto właśnie, właśnie wspomnieć, że chociażby Sumerowie, tak, wierzyli, że bogowie stworzyli ludzi po to, żeby ludzie dla nich pracowali. Mówi się też o tych Anunnakich, którzy nie byli do końca bogami, tylko wysłannikami bogów. Anunnaki, tu przypominam, podstawa taka, ale jednak oznacza dosłownie, że ci, którzy przybyli z gwiazd, pochodzący z gwiazd. Tutaj widzimy w ogóle niesamowitą zbieżność z tym właśnie, w co wierzą ludzie w ramach tego kultu cargo, z tym, w co wierzyli Sumerowie. Oczywiście to nie oznacza, że naprawdę musieli wówczas przybyć kosmici i że ta mitologia powstała na, na, na podstawie kontaktu z kosmitami, ale wykluczyć tego po prostu nie można. Tego typu właśnie motywów, gdzie religia miałaby się wziąć tak naprawdę od jakiegoś kontaktu z zaawansowaną cywilizacją, jest naprawdę bardzo wiele. Tutaj wystarczy też wspomnieć, że Egipcjanie przecież wierzyli, że bogowie przybyli na ziemię z gwiazdozbioru pasa Oriona, bardzo konkretne miejsce. Wielu też badaczy zwraca uwagę, że piramidy tak naprawdę są ustawione w taki sposób, żeby imitować ten pas Oriona. No, oczywiście można powiedzieć, że to przypadek, tak, ale no jakoś nie chce mi się w to wierzyć. I skoro też wspomniałem o piramidach, to oczywiście należy zaznaczyć, że choć znamy tych projektantów tych piramid, tak, to nigdy jakoś chyba nie odnaleziono, jeśli odnaleziono, to proszę mnie poprawić, ale nigdy nie odnaleziono tych oryginalnych planów piramidy.
To, to, to wygląda tak, jakby piramidy zaprojektował ktoś inny tak naprawdę, a ludzie tylko mieli wykonać tę pracę. Y, oczywiście są przeróżne też teorie, również te po prostu, w których mowa była, no kiedyś to uważano za pewnik, że to niewolnicy budowali te piramidy. Od kilku lat już wiemy, że nie, że to nie byli niewolnicy, tylko pracownicy najemni. No chociażby z tego względu, że znaleziono tam ślady spożywania mięsa, a w starożytnym Egipcie żaden pan nie dałby pracownikowi, niewolnikowi mięsa. To byli pracownicy najemni i teraz to uchodzi za pewnik i że nie, na pewno to nie byli kosmici. Pewnie za kilka, kilkanaście lat znowu pojawi się jakaś kolejna, te, kolejna teoria na ten temat. Wracając jeszcze do mitologii i takich niby, niby boskich interwencji, no to y, zwrócić należy uwagę właśnie też w przypadku Sumerów, że przecież wierzono, że bogowie mogą kogoś uczynić nieśmiertelnym tak naprawdę, tak? Y, tutaj nawiązuję do tego mitu o potopie z sumeryjskiej wersji, y, chyba sumeryjskiej, tam się nazywał ten y, jedyny, który miał przeżyć, Utnapishtim. Ze względu na to, że on przeżył ten potop, tutaj nie będę tej całej mitologii przywoływał, to bogowie mieli nagrodzić Utnapishtima tym, że on będzie właśnie nieśmiertelny. Również motyw nieśmiertelności pojawia się w mitologii starożytnej Grecji, gdzie bogowie mogli obdarzać takim, kogoś takim darem, czy też półnieśmiertelnością, tak, że byli ci półbogowie, herosi. W związku z tym, no, jeżeli by się przyjrzeć dokładnie e, tym mitologiom oraz e, szczególnie i różnym rycinom, e, rzeźbom z tamtych czasów, to wiele osób dostrzega, moim zdaniem nie bezpodstawnie, dostrzega jednak podobieństwa do, do przybyszów z kosmosu, albo na przykład do elementów ubioru, który na przykład my znamy w postaci skafandra kosmicznego. Nie wiemy oczywiście na chwilę obecną, jakby, że tak było w stu procentach, no ale są jednak pewne poszlaki, które kiedy się je sumuje wszystkie ze sobą, to dają obraz, że rzeczywiście kosmici mogli w starożytności, czy też w prahistorii nawet mieć kontakt z nami, czy też raczej my mieliśmy z nimi i to miało potężny wpływ na utworzenie się cywilizacji. Na dzisiaj to wszystko, co przygotowałem. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam, żeby subskrybować kanał Na tropie obcych. Zachęcam również, żeby go udostępnić na waszych profilach w mediach społecznościowych. Bardzo na to liczymy. No i żeby algorytm nas polubił, to zachęcam, żeby tę łapkę w górę zostawić również. No tam pomoże też do, docierać organicznie, jak to się mówi, do kolejnych widzów. A ja dziękuję za uwagę. Żegnam się z Państwem. Dominik Cwikła. Do zobaczenia następnym razem.